Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Druga część serii, drugi odcinek serii. Dalej zaczynamy rozwalać, dalej zaczynamy rozkładać wszystko. No, żeby cokolwiek z tym zrobić, no chcąc nie chcąc musimy doprowadzić do tego, żeby ogołocić ten model ze wszystkiego, co nam może przeszkadzać. Na pierwszy ogień idą ciężarki. Ciężarki proponuję wyciąć po prostu kawałekiem, kawałeczkiem noża, zdemontować, odłożyć. Teraz jak popatrzycie, to zobaczycie, jak bardzo to jest zwichrowane, jak bardzo to jest wykrzywione. Niestety w przypadku górnego pomostu bardzo często jest tak, że producent użył jakiegoś magicznego epoksydu i demontaż tego jest niezwykle trudny, a wręcz według mnie niekiedy bez połamania tego niemożliwy. Aczkolwiek jeżeli odrobinę przy tym posiedzicie, może dacie radę jakoś to delikatnie odkleić, odmontować. Przy czym ja Wam powiem szczerze, mi się to udaje, tak powiedziałbym, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. O, tu się udało ładnie. Nacinamy to i próbujemy podważyć nożykiem. Może się uda. Tutaj już niestety pękło delikatnie. Nie jest źle. Nie przejmujcie się tym elementem, że on nawet odpadł. I tak go później wypiłujemy, ponieważ tu, przez to miejsce, będzie przechodził nasz y, przewód, nasza instalacja. Więc tak czy tak to zostanie zakryte, ale niestety powiem Wam tak, to jest koszt rozkładania wagonu. Jeszcze nie udało mi się w, w żadnym wagonie wszystkich tych elementów ładnie odpiąć, ale na szczęście i tak po skończeniu całości nie będzie tego widać. Oczywiście i tak jak to trzyma, to jest uzależnione, jak w fabryce ktoś dał dużo kleju. Tak jak w tym wagonie odchodzi to bardzo ładnie. Pięknie odeszło, bez, bez żadnego... O, tu się to urwało, ale to i tak będziemy to potem wycinali. Bez żadnego problemu. Róbcie to spokojnie, tu się naprawdę nie ma ani gdzie spieszyć. Możecie na przykład sobie też spróbować trochę większym śrubokrętem.
No i tu już jest zalane grubo, ale może jakimś cudem, no powiedzmy, że jest to do podklejenia, chociaż ten element taki drobny, plastikowy i tak nie będzie, będzie to trzeba wyfrezować, tak będzie, nie będzie potrzebny, więc akurat tutaj dużo się nie stało, nie zrobiło złego. To sobie zostawimy, to się potem ładnie wklei w to. Kolejna. Powiem Wam szczerze, że ten skład i tak się bardzo ładnie rozkłada. Poprzedni, który robiłem, to to popękało w takim... O, tutaj też pęknie. Popękało w takim zakresie, że pół dnia spędziłem na klejeniu tego. Powiem więcej, zakładałem już, że będę te elementy musiał dodrukować. Ała. Więc na tą chwilę mamy już uratowane, wyciągnięte nasze piętra. Teraz jeżeli spojrzycie na te podkłady, to przez te otworki zostały wklejone dolne podkłady do wagonu. Niestety tutaj też nie mam dla Was dobrej informacji. Musimy to bardzo delikatnie także wyrwać. Na szczęście to pęka, odchodzi dużo chętniej aniżeli poprzedni element. O dziwo te elementy nie są pordzewiałe. Jeżeli chcecie dociążyć, to jest to bardzo dobry moment, żeby zastąpić te blachy taśmami ołowiowymi. Kupicie takie taśmy w sklepach wędkarskich. Powiem Wam szczerze, zadziwiająco mi to łatwo, przyjemnie, fajnie poszło. Aczkolwiek powiem też tak w tajemnicy, że jest to wynikiem tego, że po prostu na pierwszym wagonie, który robiłem, Trochę poćwiczyłem i niestety tam to tak łatwo wszystko nie szło i tak ładnie się nie odkleiło. Próbowałem tam także używać rozpuszczalników do kleju, do superglue, ale na nic nam się to nie zdało. I teraz dopiero jak sobie popatrzycie, to zobaczycie, jak mocno zdeformowane są te podstawy. No ta jest w miarę stosunkowo prosta, ta też, ale nie ma tego złego, nie ma tego, co by na dobre nie wyszło. Plastik, mimo tego, że się odkształca, jest dosyć podatny na ponowne formowanie, a przede wszystkim utrzymuje nowy kształt. Co robimy? Kładziemy to na chwilę na kaloryferze, żeby się rozgrzało, ale nie na rozgrzanym elektrycznym piecu, na lekko ciepłym kaloryferze. Zależy nam tylko po to, zależy nam tylko na tym, żeby to osiągnęło troszeczkę wyższą temperaturę. Nie grzejemy tego opalarkami. Kładziemy na kaloryferze albo możemy na przykład włożyć do piekarnika rozgrzanego do czterdziestu do czterdziestu pięciu stopni. Lekko, nie za gorąco. Pamiętajcie, że jak gdziekolwiek to włożycie, obserwujcie, czy element się nie odkształca. Musimy podnieść delikatnie tego temperaturę. Trochę pracy przy ciepłym kaloryferze z suszarką ustawioną na najniższą temperaturę i zobaczcie, wagony obudowy są praktycznie proste. Niestety nie obyło się także bez małej szkody. Tutaj delikatnie mi nadpękło, chociaż według mnie już było troszeczkę tutaj pęknięte. Ja tylko dokończyłem, na szczęście element nie odpadł. Yy, Nie ma się co martwić, poprawimy go w następnej kolejności. Co z tego, że myśmy to w tej chwili wyprostowali, jak niestety bardzo szybko wróci nam to do poprzedniego kształtu. Musimy to zabezpieczyć. W pierwszej wersji nakleiłem na to wycięte yy, takie elementy. Powiem Wam szczerze, miałem duże problemy ze złożeniem tych wagonów, dlatego wpadłem na trochę inny pomysł. Pierwsze co robimy, to musimy zarysować tą powierzchnię. Rysujemy ją po to, żeby poprawić trzymanie się kleju. Tą powierzchnię i tą powierzchnię. Widzicie, tu jest nasza pęknięta część, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. I tak nasz klej to ładnie tutaj wzmocni.
Jeżeli nie porysujemy tego, klej w postaci cyjanoakrylu po prostu nie będzie nam się miał tutaj do czego trzymać i odpadnie. Bierzemy nasz cyjanoakryl i bardzo delikatnie, muszę go trochę wyczyścić końcówkę, bo widzę, że się zakleiła. I słuchajcie, bardzo delikatnie po prostu zalewamy całość. Stworzy to swojego rodzaju taką ramę nośną, która chyba jak w prawdziwym nawet wagonie przeniesie nam część obciążeń w, z wózka bezpośrednio na ten element. Ja do przyspieszenia używam takiego przyspieszacza, aktywatora. Psikam, zostawiam, odwracam. Druga strona. Tutaj mamy sytuację, że mamy ten nasz nadpęknięty delikatnie wózek, ale na szczęście to, czym zalejemy cały wagon, mam nadzieję, że to widać, słuchajcie, spróbuję to zrobić jak najlepiej. To, czym zalejemy całość, radzi sobie też z tym. Tu jest dziurka, tu jest otwór na wózek. Jeżeli po prostu nawet go tam zakleicie, to nie martwcie się, zawsze możecie to wiertełkiem trójeczką przekręcić. Tutaj go sobie docisnę delikatnie, żeby mi tu wszystko ładnie trzymało. Jeszcze potrzebujemy chwilki na... Ja wiem, że kilkoro z Was powie, oj, bo to nieładnie wygląda. Po pierwsze, będzie to jest całkowicie niewidoczne, a po drugie, ten element i ten usztywniony tworzą nam jak gdyby taką konstrukcję, która przynosi obciążenia z tego wózka, gdzie trzymany jest napęd bezpośrednio na obudowę, na tą sztywniejszą część. Jeżeli nawet teraz już weźmiecie to w rękę, to zobaczycie, jak dużo bardziej jest sztywniejszy ten element. Ja sobie jeszcze poprawię, robię kolejny. Ten plastik to jest tak dziwny materiał, że po prostu, jeżeli tego nie zrobicie, uwierzcie mi, wyprostujecie to wszystko, zmontujecie wagon i za dwa dni to wszystko wróci do normy. Znaczy do tego takiego stanu wykrzywienia, tak jak było to poprzednio zrobione.
Nasz cyjanoakryl i wykonujemy dokładnie to samo. Ja wiem, że kilkoro z Was powie, że nie jest to zbyt eleganckie rozwiązanie. No nie wygląda to może jakoś super ładnie, ale w przypadku tak starych konstrukcji niestety jakoś wzmocnić je musimy. Nie? I tutaj uważam, nie ma za dużego pola dla nas do popisu. Oczywiście przyspieszacza nie musicie używać, tylko no będzie to schło wtedy dosyć długo. Jeżeli zaczniecie pracę przy tych wagonach i wykonacie te wzmocnienia, tą ramę taką pomocniczą z tego kleju, to po zaschnięciu, stwardnięciu tego zrozumiecie, o co mi chodziło i jak bardzo to usztywnia samą konstrukcję. No, zostawić na chwilę, niech się rozleje ładnie. Odłóżmy na bok, bo wiadomo, w głębszych warstwach będzie schło troszeczkę dłużej. Zrobię resztę i do Was wracam. Wszystkie wagony są już wzmocnione. Wszystkie są już wyprostowane. Pokażę Wam z bliska, o co mi chodziło, co chciałem uzyskać. Jeżeli popatrzycie teraz na ten element, zobaczymy, na ile mi tutaj kamera to pokaże, to zobaczcie. W tym miejscu najcieńszym i tutaj pojawiła się jakby taka rama pomocnicza. Rama, która bardzo dobrze usztywnia cały element, przenosząc siły z niego na tą podstawę. I to w zasadzie jest nasz początek. Drugim elementem, o którym bardzo często my zapominamy, to jest niestety ta blacha. Ta blaszka nie ma tylko i wyłącznie tutaj funkcji dociążającej. Ta blaszka według mnie, przynajmniej to jest moje zdanie, też pełni rolę pewnego wzmocnienia, pewnego elementu, który usztywnia nam całość. Bo tak jak Wam napisałem, według mnie jednym z podstawowych problemów wagonów Schichta jest to, że po prostu ta podstawa jest zbyt mało elastyczna. No więc co? Musimy ją także wkleić. Wkleić porządnie. Niestety z użyciem także superglue. Ale zanim to zrobimy, weźcie papier ścierny i delikatnie te blachy wyczyśćcie. Prze-, żeby zostały na nich delikatne rysy i odtłuśćcie.
Całość mamy już wklejoną. Celowo Wam nie pokazywałem, bo to jest jak gdyby dopasowanie, wygięcie, wyprostowanie i po prostu mocne tego wklejenie. Ja sobie to może przeniosę, bo zrobi się więcej trochę miejsca. Naprawdę polecam Wam bardzo te magnetyczne miseczki. Bardzo fajna sprawa. Jeżeli teraz weźmiecie nasze wagoniki, to zobaczycie, jak bardzo, jak bardzo poprawiła się sztywność całej konstrukcji. Jeżeli chcecie iść, że tak powiem, w gruby remont, to dobrym momentem jest teraz malowanie tego wnętrza w kolory. Ja akurat nie będę tego na tym etapie robił, ponieważ zrobię sobie to w przypadku malowania zewnętrznego, a myślę też, czy tego po prostu nie dodrukuję nowego yy, sobie w trzy D, więc jeżeli chcecie bądź nie, to w tej chwili wklejacie te elementy. Wnętrza mam już wklejone i tak jak powiedziałem, jeżeli chcecie cokolwiek poprawić w modelu, jeżeli chcecie cokolwiek przerobić, pomalować wnętrze, zastąpić, to teraz właśnie jest najlepszy na to moment. Później zaczniemy model składać w całość, zaczniemy przygotowywać przejścia dla przewodów, zaczniemy przygotowywać miejsce dla magistrali, a niestety nie będzie później już czasu, możliwości, żeby powrócić do tego. Więc jeżeli chcecie coś pomalować, zróbcie to teraz. Na tym skończymy drugą część naszego cyklu. Przyjmijmy, że mamy już przygotowane podwozie, mamy już przygotowaną chassis, która jest przede wszystkim prosta. Mamy ją wzmocnioną, także będzie to teraz stanowiło bardzo dobrą już bazę do kolejnych modyfikacji, kolejnych przeróbek.